Siemanko, witam was w kolejnym vlogu. Jest to pierwszy mój vlog ze Szwajcarii. Jestem tutaj już, e, no myślę, pełne cztery tygodnie, tak? Jak mnie pamięć nie myli. I chodźcie ze mną trochę zwiedzić miasto. Powiedziałem wam, że idziemy zwiedzać miasto. No i troszeczkę was okłamałem, ponieważ no budynki, starówka, wszystko jest ładne, fajne, ale nowe miasto trzeba zwiedzać zawsze od hali wspinaczkowej. Właśnie idę na sześć A plus, tak się nazywa lokalna hala, i zobaczymy, co ma do zaoferowania. Zaczniemy od rozgrzewki. Najpierw to trzeba będzie tak naprawdę buty rozgrzać, a nie siebie. One potrafią po prostu stać się nagle kamieniami. Tydzień ich nie używam, są jak kamienie. I tą gumę trzeba bardzo rozbijać. Nie przyszedłem tutaj na baldy, przyszedłem tutaj na autoasekurację, no ale muszę rozgrzać te buty, ponieważ tam będzie to zbyt bolesne. No, jak palce się z przodu dobrze ułożą, to wtedy wszystko leży jak należy. <laughs> No nic, koniec gadania, trzeba wziąć się do roboty, no i je trochę porozgrzewać.
Buty już się robią cieplusie milusie, ja też już czuję, że jestem coraz bardziej rozgrzany. Nie przyszedłem tutaj na baldy, bardziej przyszedłem na autoasekuranta, żeby się powspinać na po prostu wysokość, na wytrzymałość. Ale zrobię jeszcze tylko tak z dwie, trzy drogi, no bo fajne są te drogi, mimo że kolorystyka jest trochę inna. Mam na myśli trudność, oznaczenie tej trudności, bo jestem przyzwyczajony do tego, że w Norymberdze było tak, że e, cała droga była danego koloru i to oznaczało już trudność, a tutaj droga może mieć, dwie drogi mogą mieć ten sam kolor, ale są różne po prostu przyczepione przy nich kartki, nie? I te kartki są koloru i oznaczają daną trudność. Także muszę troszeczkę się jeszcze przestawić. Ale jestem naprawdę totalnie, totalnie zajarany tym. Wiecie, nowe miasto, nowe wszystko, nowy świat całkowicie, nowa praca, nowe miejsce do mieszkania, no wszystko. Wszystko jest obrócone o sto osiemdziesiąt stopni dla mnie. I nagle, że mam dziesięć minut, dziesięć, to za dużo, co ja gadam, pięć minut samochodem na taką super halę jak ta tutaj, Na pewno tutaj, gdzie teraz mieszkam, nie zostanę, bo mieszkam u znajomych po prostu, można powiedzieć, troszeczkę na kolanie. Jest taka hala w okolicy, jest niedaleko. Jak nie tutaj, to w Zurychu na pewno jest. Jak nie w Zurychu, to na każdej tutaj tak naprawdę jakiejś gdzieś miejscowości jest jakaś hala, więc z tych większych miejscowości oczywiście, bo jednak Szwajcaria jest bardzo rozwinięta pod tym względem wspinaczkowym krajem. W końcu mają dziewięćdziesiąt dwa powody ku temu, o nazwie, o wysokości ponad cztery tysiące metrów. No i jestem totalnie zajarany. Jest tutaj też jedna droga, która idzie całkowicie po rysie, ale myślę, że w tych butach moich, które są mega, mega małe, dwa i pół rozmiara mniejsze, to nie będę ich pakował w szczelinę, nie ma mowy. Myślę, że to będzie tortura, będą to średniowieczne tortury, więc nie, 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 nie pakuję się w nią. Te buty są bardzo dobre tutaj na halę na baldy, ale jak mam się wspinać w górę, na wytrzymałość w nich, to no muszą być troszeczkę bardziej rozbite. Jednak po baldach robisz przystawkę pięć, sześć, siedem ruchów i ści-, i spadasz na dół, albo skaczesz. I jak skończysz drogę, to skaczesz, jak nie skończysz, to spadasz. I ściągasz buty. Jest idealnie, nie? Jest spoko, nic cię nie boli. Ekipa route setterów bardzo prężnie działa, jak możecie usłyszeć, ale to jest bardzo dobry znak, ponieważ, y, zmienia się. Jest dużo nowych dróg. Ja też jak rozgrzewałem się na baldach, to po prostu jeden za drugim sektorem zamykali i tworzyli nowe drogi. Super, bardzo mi się to podoba. To znaczy, że jest jakaś zmiana, a nie, że nakręcimy i może rok później sobie coś pozmieniamy. Na plus. Za mną znajduje się miejsce do specyficznego treningu. Jest tutaj naprawdę wszystko, co możesz sobie tylko wymarzyć. Na dzisiaj mi wystarczy, trochę się powspinałem. Miałem przerwę taką przez tą całą przeprowadzkę, przez wszystko nowe, przez dostosowanie się też do pracy w nocy, um, ale już wracam na właściwe tory, wracam do treningu. Przynajmniej chciałbym utrzymać regularny trening, ponieważ um, tak wracałem dość zmęczony i nawet jak miałem siłę, miałem trochę czasu, bo wcześniej z pracy przyszedłem, to byłem taki, a może zostanę w domu, jednak posiedzę, coś sobie pochilluję, porobię. Nie mam siły. Nie. Energia generuje energię i trzeba po prostu ruszyć tyłek i wtedy przyjdzie samo. Tylko najważniejsze jest to, że my jesteśmy największymi wrogami samych siebie i my najbardziej Jakby to ładnie powiedzieć, siebie sami hamujemy. Więc trzeba po prostu ruszyć tyłek i najważniejszy jest ten pierwszy krok, żeby po prostu wyjść z domu, wziąć ten plecak, zapakowany sprzęt i przyjechać tutaj. I właśnie tak dzisiaj zrobiłem i będę tak robił. A wy trzymajcie się, dziękuję, że oglądaliście tego vloga do końca i widzimy się w następnym odcinku. Cześć, strzała! Tośmy pozwiedzali, co nie? Ale spoko, zrobię jakiś film o Zurychu. Bardzo mi się podoba to miasto, w końcu zwiedzam je regularnie, bo codziennie wielką lodówką. <laughs> O, zrobię, zrobię film o Zurychu, ale tak z czasem, z czasem. Ale obiecuję, zrobię.